I ponownie powędrowała w górę chorągiewka naszej pani sędzi starter. Ponownie będą kłusaki rozciągać się po całej szerokości toru, żeby zająć odpowiednie pozycje startowe. No i zobaczymy, czy tym razem tę 11-konną stawkę uda się równo i sprawiedliwie wystartować. I jazda! Wystartowała gonitwa o nagrodę Nitisy Josselyn. Ten start naprawdę równy, a po nim na froncie blisko siebie są trzy konie. To Jogurt, do tego Lady Mary i przesuwający się już do przodu Kiberion D'Arjeanc. Dołącza tam Johnny Rep, jest już na pozycji drugiej i przesuwa się, zdaje się, na pierwszą. Johnny Rep na froncie, następnie Kiberion D'Arjeanc. Już będą teraz wbiegać w pierwszy zakręt. Na froncie Kiberion D'Arjeanc ponownie, na miejscu drugim Lady Mary, na trzecim jest Joker Baltic. Rozciągnęła nam się ta stawka dosyć mocno. Kiberion D'Arjeanc jest na froncie, następnie Lady Mary, Joker Baltic jest tam też blisko Cavani Di Poto, jest tam też blisko Johnny Rep, następnie Kalina Off, za nią jest Kiss Me Sotrey, potem w odstępie jest Jablonka, a pozostałe konie z tyłu. To czoło stawki, jeżeli tak mogę powiedzieć, ma około 1600 teraz metrów do celownika. Kiberion D'Arjeanc jest na prowadzeniu, no ale mamy tam z przodu dosyć ciasno. Jest tam Lady Mary. Schowały się teraz na moment za drzewem. Kiberion D'Arjeanc jest cały czas na prowadzeniu, chociaż już wyprzedzany przez Joker Baltic. Joker Baltic zdaje się na froncie tej gonitwy, jest tam też blisko Kiberion D'Arjeanc, jest tam Lady Mary, następnie Cavani Di Poto, następnie jest Kiss Me Sotrey, za nimi w odstępie Jablonka i Kaliny Restelon. Mocno nam się ta stawka rozciągnęła, ale jeżeli chodzi o jej czoło, to na froncie <clears throat> jest Joker Baltic, na miejscu drugim Kiberion D'Arjeanc, na trzecim jest Lady Mary, a za nimi w odstępie na czwarte już przesuwa się Kiss Me Sotrey.
Tuż obok Cavani di Poto. Tak wygląda prowadząca piątka. Mocno goni koń numer 10 Kalin Restelon. I czoło tej stawki już w połowie zakrętu, a w zasadzie nawet mija połowę zakrętu i będzie się zbliżać do prostej finiszowej. No teraz zobaczymy, komu zostało najwięcej siły, jak to zostało rozplanowane, czy wszystko się zgadza, bo wybiegają pierwsze konie już na prostą finiszową. Jest tam Joker Baltic, jest tam Kiberion D'Arjeanc, blisko pozostałe konie starają się do tej walki jeszcze włączyć. Jest tam Lady Mary, jest Kiss Me Sotrey, dobiega teraz Jablonka, goni tam jeszcze Kalina Off. No dużo może nam się tutaj jeszcze zdarzyć, bo do startu mamy jeszcze 300 metrów. Lady Mary przyspiesza po zewnętrznej, tutaj najbliżej nas i to Lady Mary obejmuje prowadzenie. Na drugim jest Kiberion D'Arjeanc, na trzecim jest Joker Baltic. Lady Mary biegnie, ma już tylko 100 metrów do celownika, ogląda się za siebie Manuela Wasiak. No i zdaje się, że wie, że już tej gonitwy nie przegra. Lady Mary wygrywa tę gonitwę, na drugim Kiberian D'Arjeanc, na miejscu trzecim Joker Baltic, walka o czwarte. Kiss Me Sotrey, następnie jest Kalina Off, na szóstym Jablonka. Jeszcze biegną konie w kierunku celownika, jeszcze jeden pozostał nam na torze i jako ostatni dobiega do mety Jogurt. Lady Mary, koń oznaczony numerem drugim w sulce Manuela Wasiak, która jest również trenerką tego konia. Ta para jako pierwsza mija linię celownika, ale musimy oczywiście poczekać na podsumowanie tej gonitwy przez komisję techniczną. Tutaj będzie też sprawdzane, czy konie nie biegły niedozwolonym chodem w trakcie tego wyścigu. Kiedy tylko poznamy zatwierdzoną przez komisję techniczną, poinformujemy Państwa o tym. Dekoracja zwycięzców tej gonitwy na bieżni wyścigowej koło celownika.